Na pewno jesteśmy rozgoryczeni końcowym wynikiem, bo, bo rzeczywiście zaczęło się po naszej myśli, ale, ale źle zareagowaliśmy później po tej bramce i niestety z naszej niefrasobliwości i z naszych błędów Legia strzelała kolejne bramki, także wydaje mi się, że, że nie tak się powinno zachowywać po, po strzeleniu gola pierwszego, także no jesteśmy mocno rozgoryczeni. Za dużo było błędów z naszej strony. Legia potrafiła je wykorzystać kontrami, mają, mają szybkich skrzydłowych. Wiedzieliśmy o tym, ale, ale niestety nie, nie uniknęliśmy tego, tego żeby, żeby stracić te piłki i po prostu pozwalać na te kontry, także, także, także niestety, <clears throat> niestety wydaje mi się, że, że, że właśnie tak to wyglądało. Po prostu dopuszczaliśmy do, do strat, do kontry i Legia to skrzętnie wykorzystywała.
Czy widzisz podobieństwo między tym meczem a meczem z Lechem Poznań, kiedy też była wysoka porażka?
No nie wiem, już dawno zapomniałem o meczu z Lechem Poznań. Na razie, no nic, jestem, jesteśmy mocno rozgoryczeni, bo rzeczywiście e, próbowaliśmy grać swoją piłkę. Myślę, wydaje mi się, że, że, że nie wystraszyliśmy się Legii, ale no niestety mm, to jest też klasowy zespół i, i, te, i te nasze błędy potrafił skrzętnie wykorzystać i tylko możemy się uderzyć w piersi i, i po prostu pracować dalej, żeby tych błędów było coraz mniej, żeby, żeby równać do tych zespołów klasowych takich jak Legia.